Wyznacz równanie okręgu opisanego na trójkącie A B C. W podpunkcie A mamy podane nasze wierzchołki, które wiemy, że są wierzchołkami trójkąta opisanego na okręgu. Środek okręgu opisanego na trójkącie będzie punktem przecięcia symetralnych boków trójkąta, czyli musimy wyznaczyć równanie symetralne boku A B i boku A C. Czyli do wyznaczenia y, symetralnej boku A B potrzebujemy znaleźć współrzędne środka A B. Możemy wziąć na przykład punkt D, czyli D będzie środkiem naszego odcinka. Zatem zapisujemy sobie D, zazwyczaj w przykładach pisaliśmy S. I mamy sześć plus zero na dwa oraz pięć minus jeden na dwa. Otrzymujemy sześć plus zero na dwa, czyli mamy trzy, pięć minus jeden na dwa, czyli mamy dwa. Symetralność boków A B jest prostopadła do prostej zawierającej bok nasz A B, czyli musimy wyznaczyć tego równanie. Zatem będzie pięć jest równe sześć a dodać b i minus jeden jest równe b. Czyli pięć jest równe sześć a minus jeden, nasze b to jest minus jeden i otrzymujemy, że a to jeden, a b minus jeden. Czyli nasz odcinek A B będzie miał prostą x minus jeden. Prosta prostopadła do prostej A B i przechodząca przez środek odcinka to prosta o równaniu minus x plus b. Czyli podstawiamy współrzędne punktu D i otrzymujemy dwa jest równe minus trzy plus b, zatem nasze b to jest pięć i równanie symetralnej otrzymujemy minus x plus pięć. Do wyznaczenia symetralnej boku A C będziemy potrzebować znaleźć współrzędne środka A C, czyli nazwiemy go sobie jako punkt E i będziemy mieli sześć dodać dwa na dwa oraz pięć dodać pięć na dwa. sześć dodać dwa na dwa, czyli otrzymujemy cztery, pięć plus pięć na dwa, czyli mamy pięć, czyli nasz odcinek A C to będzie prosta o równaniu pięć. Zatem równanie symetralnej boku A C, czyli x, będzie równe cztery. Wyznaczamy nasze równanie, czyli x jest równe cztery, y jest równe minus x plus pięć.
X możemy sobie przepisać, natomiast nasz y będzie równy minus cztery plus pięć, czyli otrzymujemy jeden i nasz punkt S będzie miał współrzędne cztery i jeden. Długość promienia okręgu opisanego na trójkącie musimy obliczyć na podstawie y, przykładu długości odcinka A S. Czyli nasz promień jest równy odcinkowi A S i będzie to cztery minus sześć do kwadratu dodać jeden minus pięć do kwadratu. Otrzymujemy z tego pod pierwiastkiem cztery plus szesnaście, czyli mamy pierwiastek z dwudziestu i równanie okręgu, które spełnia nasze zadanie, to jest x minus cztery do kwadratu dodać y minus jeden do kwadratu i to jest równe dwadzieścia. W podpunkcie B do wyznaczenia symetralnej boku A B będziemy potrzebować jakiś punkt środkowy, nazwiemy go sobie znowu D i będziemy mieli trzy minus trzy na dwa oraz sześć minus sześć na dwa. Otrzymujemy punkty zero i zero, czyli symetralna boku A B jest prostopadła do prostej zawierającej ten kąt, czyli wyznaczamy równanie prostej i będzie to sześć jest równe trzy a dodać b oraz minus sześć jest równe minus trzy a dodać b. W takim razie b jest równe sześć minus trzy a, minus sześć jest równe minus trzy a dodać sześć i minus trzy a. Pierwszy przepisujemy sześć minus trzy a i w drugim mamy minus dwanaście jest równe minus sześć a. Zatem nasze a będzie równe dwa. W takim razie b jest równe zero, a nasze a jest równe dwa. Nasza prosta w takim razie wygląda w następujący sposób dwa x. Prosta prostopadła do prostej A B i przechodząca przez punkt środkowy odcinka A B będzie miała równanie minus jedna druga x dodać b. Czyli podstawiamy współrzędne punktu D i będzie to zero jest równe minus jedna druga razy zero plus b. No i nasze b jest równe zero, zatem nasza prosta to jest minus jedna druga x. I do wyznaczenia symetralnej boku A C obieramy jakiś kolejny punkt, możemy go sobie nazwać jako C. I będzie to trzy plus trzy na dwa oraz sześć minus dwa na dwa. W ten sposób otrzymujemy współrzędne punktów trzy i dwa, czyli nasza prosta odcinka A C Możemy go zapisać sobie jako, że x jest równe trzy, natomiast y będzie równe dwa. Wyznaczamy punkty przecięcia symetralnej, czyli środek odcinka. No to my wiemy, że y jest równe dwa oraz minus jedna druga x. Podstawiamy nasze współrzędne, czyli mamy minus jedna druga x, mnożymy sobie przez minus dwa, czyli x będzie równe minus cztery i punkt środkowy tego będzie miał współrzędne minus cztery oraz dwa. Promień naszego okręgu opisanego na trójkącie jest z odcinka A S, czyli pod pierwiastkiem zapisujemy minus cztery minus trzy do kwadratu, dodać dwa minus sześć do kwadratu i to jest równe pod pierwiastkiem czterdzieści dziewięć plus szesnaście. Mamy pierwiastek z sześćdziesięciu pięciu i nasze równanie będzie miało postać x plus cztery do kwadratu, dodać y minus dwa do kwadratu i jest równe sześćdziesiąt pięć.